And when God took them on the other side of the Red Sea,
Kiedy Bóg przeprowadził ich na drugą stronę Morza Czerwonego,
He destroyed the entire Egyptian army.
zniszczył całą armię egipską.
And they saw the bodies washed up along the seashore.
I oni widzieli ciała wypływające na brzeg.
And they danced and they praised the Lord.
Tańczyli, chwalili Pana.
I have a message entitled,
Mam takie kazanie zatytułowane Właściwa pieśń po niewłaściwej stronie.
The Right Song on the Wrong Side. They should have been trusting God on the other side.
Oni powinni z drugiej strony tam Panu ufać już.
Anybody can trust God when the victory has come.
Każdy potrafi ufać Panu, kiedy już jest zwycięstwo.
And after the Lord delivered them from the Egyptian army,
I kiedy Bóg wyzwolił ich z armii egipskiej,
they danced all over the wilderness.
oni tańczyli na pustyni.
And they say, He is Almighty God.
Mówili, On jest wszechmogącym Bogiem.
We'll never doubt Him again.
Już nigdy nie będziemy mu wątpić.
3 days later, there was no water.
3 dni później nie było wody.
They were thirsty,
Byli spragnieni.
and they didn't know what to do.
Nie wiedzieli, co mają zrobić.
And they were led to some water.
I byli doprowadzeni do pewnej wody.
I imagine it was just a pond of water.
Wyobrażam sobie, że to była jakieś rozlewisko wodne.
Just a small bit of water.
Tylko niewiele wody.
They run to it and start drinking it.
Dobiegli do tej wody, zaczęli pić.
And it was too bitter to drink.
I była zbyt gorzka, by można ją było pić.
And they turned on their leader, Moses.
I zwrócili się do swojego przywódcy Mojżesza
They threatened to stone him.
i grozili, że go kamienują.
They said, "You brought us out here to kill us."
Powiedzieli, wyprowadziłeś nas tutaj, aby nas zabić.
They provoked God, and they provoked Moses,
Prowokowali Boga i prowokowali Mojżesza.
because all along God knew what he was doing.
A cały czas Bóg wiedział, co czyni.
He was testing the people.
On testował ludzi.
That's all he was doing.
Tylko to czynił.
He knew he was going to clear up that water
On wiedział, że on tą wodę oczyści.
if they would have trusted him, if they would have turned to Moses and say, "We have a problem."
Gdyby mu zaufali, gdyby się zwrócili do Mojżesza i powiedzieli, mamy problem.
And if they had prayed, if they had believed God, the Lord would have shown them the tree.
I gdyby się modlili, gdyby wierzyli Bogu, Bóg pokazałby im drzewo.
The tree that Moses took and cast in the water,
Drzewo, które Mojżesz wziął i wrzucił do wody.
and the bitter waters were healed.
I te gorzkie wody zostały uzdrowione.
That was the plan of God all along.
I to był od początku plan Boży.
But instead of trusting God, they doubted him.
Ale zamiast ufać Bogu, oni zwątpili.
They said, "God has forgotten all about us."
Powiedzieli, Bóg o nas zapomniał.
They got hungry. They ran out of the bread that they had brought.
Byli już głodni, skończył się chleb, który mieli z sobą.
Remember, there are no grocery stores,
Pamiętajcie, tam nie było sklepów spożywczych, nie było supermarketów,
no supermarkets, no lady stores to buy shoes,
nie było żadnych damskich sklepów z butami,
no stores, no food, no water.
żadnych sklepów, żadnego jedzenia, żadnej wody.
They murmur and complain again.
A więc szemrali, narzekali znowu.
So God sent the food of angels.
A więc Bóg posłał im pożywienie anielskie.
They go out every day, and there the food is on the ground, manna.
Wychodzili i codziennie mieli na ziemi pożywienie mannę.
And the second time they became thirsty.
I po raz drugi znowu byli spragnieni.
The second time there was no water.
Po raz drugi nie było wody.
They began to complain again.
I znowu zaczęli narzekać.
You find it in the 17th chapter of the book of Exodus.
Znajdujemy to w 17 rozdziale drugiej Mojżeszowej.
They were complaining again.
Znowu narzekali.
They lusted in the wilderness, the Bible said.
Biblia mówi, że oni pożądali na pustyni.
They tempted Christ,
Oni kusili Chrystusa.
as some of us have also tempted him.
Tak jak niektórzy z nas również go kusili.
And they were destroyed of serpents.
I oni mieli te węże tam.
23,000 were killed by serpents
23 tysiące ludzi umarło od wężów,
because they committed an incredible sin against God.
ponieważ popełnili straszny grzech przeciwko Bogu.
Fornication and adultery is mentioned.
Cudzołóstwo i wszeteczeństwo jest wspomniane.
But that's not why the wrath of God fell upon them.
Ale nie z tego powodu gniew Boży spoczął na nich.
The wrath of God came upon them because they tempted the Lord, the Bible says.
Gniew Boży przyszedł, ponieważ oni kusili Pana, Pismo Święte mówi.
These were not Philistines.
To nie byli Filistyńczycy, to nie byli poganie.
These were not heathen. These were the people of God.
To był lud Boży.
Now, we can understand the sin of fornication and idolatry.
My możemy zrozumieć grzech wszeteczeństwa, grzech cudzołóstwa,
But those were not the sins that God judged them for.
ale nie za te grzechy Bóg ich ukarał.
The Bible is very clear on what happened.
Biblia wyraźnie mówi, co się stało.
The Bible said they tempted Christ.
Biblia mówi, że oni kusili Chrystusa.
Now, what does it mean to tempt Christ?
Co to znaczy kusić Chrystusa?
It wasn't because they were going to stone Moses,
To nie chodziło o to, że oni chcieli ukamienować Mojżesza.
nor was it primarily the lust and the idolatry.
A nie chodziło głównie o ich pożądliwość, o ich wszeteczeństwo.
Let me ask you a question.
Zadam wam pytanie.
Why is it
Dlaczego tak jest,
that God is always testing his people?
że Bóg zawsze testuje swój lud?
When you look at this story,
Kiedy patrzymy na tą historię,
the first time I really considered it deeply,
kiedy czytałem to, to naprawdę głęboko w nią spoglądałem.
I thought, Lord, you don't seem to be fair with these people.
I mówiłem, Panie, to nieuczciwe, że tak postąpiłeś z tymi ludźmi.
I'm a father with 4 children.
Jestem ojcem czworga dzieci,
I have 11 grandchildren.
mam 11 wnuków
And if I had been there at that time,
i gdybym był wtedy w tamtym czasie
and I heard my little children cry, and my wife comes to me and say, my children are going to die unless we have water.
i gdybym słyszał, jak moje małe dzieci płaczą i moja żona przychodzi do mnie i mówi, nasze dzieci umrą, jeżeli nie będzie wody,
You can go for weeks without food.
przez kilka tygodni można bez pożywienia żyć,
You can go less than a week without water.
ale bez wody mniej niż tydzień.
I said, Lord, that's just a natural desire.
Ja mówię, Panie, to jest takie naturalne pragnienie.
The children are crying, and the fathers come to Moses.
Dzieci płaczą i ojcowie przychodzą do Mojżesza
He said, there's no water.
i mówią, nie ma wody.
We are dying of thirst.
My umieramy z pragnienia.
And I'm saying, Lord, Why would you test them like this?
I mówię, Panie, dlaczego Ty ich tak testowałeś?
What are you looking for out of these people?
Czego oczekiwałeś od tego ludu?
It's a natural desire to be thirsty.
Przecież to jest naturalne pragnienie, kiedy człowiekowi chce się pić.
And I thought to myself, if I had been there, I would have probably murmured and complained.
I pomyślałem sobie, gdybym tam był, ja prawdopodobnie też bym narzekał i szemrał.
But the Bible says,
Ale Biblia mówi,
the Lord suffered you to thirst, or He allowed you to thirst.
Pan pozwolił wam być spragnionymi.
This is found in the book of Psalms.
To jest, ten wiersz jest w Księdze Psalmów.
And David is writing this.
I Dawid to pisze.
He said, God allowed them to suffer thirst
Bóg pozwolił im cierpieć te pragnienie, aby ich testować, aby zobaczyć, co jest w ich sercach.
to test them, to see what was in their heart. Moses understood what was going on
Mojżesz rozumiał, co się dzieje,
because he ran around among the people,
ponieważ on był wśród ludzi,
even though they hated him now.
ponieważ oni go już nienawidzili, byli gotowi go ukamienować.
They were ready to stone him. Moses was a man who walked with God, and he knew what God was doing.
Mojżesz był człowiekiem, który chodził z Panem i on wiedział, co Bóg czyni.
And he used a word that explained what God was doing.
I on użył słowa, aby wyjaśnić to, co Bóg czynił.
In fact, he used two words to explain.
On użył dwóch słów właściwie.
He said, this is Marah.
I on powiedział, to są rzeki Mara.
This is Meribah.
To jest Mara.
Two words that mean a place of testing.
Dwa słowa, które oznaczają miejsce testu.
In other words, he was running among the people.
A więc on był wśród ludzi.
He said, we are being tested
I on mówi, jesteśmy testowani.
whether or not we believe that God is with us.
Chociaż może nie wierzycie, że Bóg jest z nami.
He's testing us to believe if we will trust Him.
On testuje nas, czy będziemy Mu ufać.
Now, you know the story now that the whole time they're complaining,
Znacie tą historię, że oni cały czas narzekają,
the whole time they're ready to stone their pastor,
cały czas chcą ukamienować swojego pastora,
there was a rock on the hill,
a tam była skała na wzgórzu.
a miracle rock.
Skała cudu.
It had a reservoir of water in it.
Tam miała dużą rezerwę wody ta skała.
God put that there when they were still in Egypt.
Bóg tam już umieścił tą skałę, jak oni jeszcze byli w Egipcie.
All the water they would ever need.
Tam była woda, której potrzebowali.
God had a plan to deliver them.
Bóg miał plan, aby ich wyzwolić.
But they are doubting God.
Ale oni wątpią w Boga.
And I want you to listen to what the Scripture says.
I chcę, abyście posłuchali, co mówi wtedy Pismo Święte.
They tempted the Lord
Oni kusili Pana, mówiąc,
by saying, is the Lord among us or not?
czy Pan jest wśród nas, czy nie.
They tempted God by something they were thinking and saying in their heart.
Kusili Boga przez coś, co zrodziło się w ich sercach i co wypowiadali.
We're in a hard place.
Jesteśmy w trudnym miejscu.
We're in a life and death condition.
Jesteśmy w momencie życia i śmierci.
Where is God?
Gdzie jest Bóg?
Where's any evidence that He's doing anything for us?
Gdzie jest jakiś dowód, że On cokolwiek dla nas czyni?
Where's the evidence He's answering our prayer?
Gdzie jest jakiś dowód, że On odpowiada na nasze modlitwy?
This is what happens to us.
I to się dzieje z nami.
God performs a great miracle for us.
Bóg dokonuje wielkiego cudu dla nas, uzdrawia nas, zaspokaja nasze finansowe potrzeby,
He heals us. He meets our financial needs. He saves members of our family.
zbawia